Witamy bardzo serdecznie w nowym studiu Mango. Nowe produkty, nowa testująca produkty Mango, ale jak zwykle wysoka, dobra jakość. Witaj, Aniu.
Cześć.
Drodzy Państwo, zanim zaczniemy dzisiaj testować kolejny produkt, chciałabym Wam zadać jedno pytanie. Jak często pierzecie swoje dywany, wykładziny, które macie w domu? Raz w roku? Może raz na 2 lata? No, myślę, że zdarza się pewnie jeszcze rzadziej. A jak często myjecie włosy? Aniu, jak ty często myjesz?
No tak, no przynajmniej codziennie, co 2 dni.
No właśnie, po to by były one czyste, pachnące i świeże. A jeżeli chodzi o dywany, czyścimy je tak rzadko, a okazuje się, że w nich mogą różne bakterie, roztocza i inne dziwne stwory mieszkać. I czy jest sposób, właśnie, bo włosy się myje dość prosto, w domu można spokojnie, bez problemu umyć głowę codziennie.
Tak, tam wszystko żyje. Tak.
A jak jest z dywanami? To jest z reguły duża procedura. Trzeba zamawiać ekipę, która nam to wszystko będzie czyścić. Czy jest sposób na to, by ten wysiłek zminimalizować?
Tak jest. Ja tutaj mam odkurzacz firmy Aqua Laser. Te wszystkie dywany, które tutaj widzisz, na pozór wydają się no, takie normalne, jak mamy w domu, nie są szczególnie brudne, tak.
Mhm. Takie beżowe, ładne, beżowe.
Ja ci teraz, kochana, pokażę, co tak naprawdę żyje w tym dywanie i co tutaj się znajduje. Uwaga, przyjrzyj się dobrze.
Wow. Wow, nie, to jest niewiarygodne.
Popatrz, jaka różnica.
Powiem ci, nie wiem, co w tym dywanie żyje, ale wiem, że na pewno był w nim niezły brud, ponieważ...
To już nic nie żyje, bo to jest wyprany dywan, wszystkie drobnoustroje, wszystko zostało zlikwidowane. Popatrz, przede wszystkim nie mamy ociekającego mokrego dywanu, jest lekko wilgotny, tak?
Tak.
Różnica kolorystyczna <laughs> zdecydowana, ale to jest jeszcze nic, bo wiesz, to jest taki zwykły brud, gdzie dzieci, psy biegają, wszyscy butami chodzą, tarzają się.
Spora.
Okej, ale popatrz, co mam tutaj. Tutaj mam kawę.
Żartujesz.
No, wiesz, zdarza się wylać kawę na dywan? No, zdarza się, prawda?
Zdarza się i właśnie wtedy trzeba całą ekipę taką sprzątającą wzywać, żeby było równo czysto.
I popatrz, polejemy sobie tutaj. No przede wszystkim ekipę sprzątającą, która weźmie za to mnóstwo pieniędzy, wywiezie ci dywan na tydzień. I kochana, popatrz. Próbujemy.
Widzisz? Jak ciemne wpada do zbiornika. O.
Niesamowite.
O. I z powrotem wciągamy teraz. Popatrz, patrz, co się dzieje w środku. <laughs> Gdzie była kawa?
Niesamowite. No nie ma w ogóle kawy i co więcej, no właśnie, rzeczywiście to nie jest jakoś specjalnie mokre.
Nie ma. Nie ma. Wszystko wciągnięte, wszystko zostało tutaj w środku.
Idealnie. Fantastycznie. No dobrze, to się udało, ale no właśnie, to jest przypadek, czy jednak za każdym razem, przy każdym dywanie, przy każdej grubości, długości włosa można wyczyścić dywan?
Mhm. Popatrzcie, teraz wejdźmy w tak zwane miejsce totalnego Saigonu, czyli pokój dziecięcy i dywan dziecięcy, tak?
Na pozór beżowy, tak, taki brązowy, no właśnie, to jest jego właściwy kolor, czy może być czystszy?
No tak, ładne kolorki. Taki sam dywan mam właśnie w swoim domu. Moje dzieci na nim jedzą, przychodzą do nich przyjaciele, koledzy, koleżanki, pies również się tarza. I teraz zobacz, <laughs> zobacz, co tutaj zrobimy z tym dywanem. Jedziemy, tak? Zwróć uwagę na ten ciemny brud, który tutaj się nalewa do zbiornika. To wszystko jest z dywanu. Patrz.
Wow.
Widzisz?
Tak.
O, i teraz wciągamy. Popatrz, jedziemy. O, patrz, co się dzieje teraz. I teraz czerwony staje się czerwonym.